Cześć! W tym nagraniu pokażę Wam, jak wyedytować wpisy w książce przeprowadzonych zajęć, korzystając z edytora książki przeprowadzonych zajęć. Jeśli po wyświetleniu książki przeprowadzonych zajęć w edytorze zobaczymy, że kontrolka po prawej stronie pali się na czerwono, to oznacza, że na moduł szkoleniowy poświęcono za dużo bądź za mało godzin względem tego, czego wymaga od nas rozporządzenie. Żeby dokonać korekty wpisów w danym module, należy rozwinąć dany moduł, korzystając z guzika, który znajduje się po lewej stronie. Klikamy guzik i pod danym modułem szkoleniowym pojawiają się jego podtematy. Następnie należy zlokalizować temat, w którym pojawił się błędny wpis, a właściwie wpis, który posiada niewłaściwą ilość godzin. W naszym przypadku wiemy, że dziewiętnastego lipca kursant uczył się od godziny ósmej do godziny dwunastej. Dlatego tutaj musimy skorygować ten wpis względem tego, jak kursant faktycznie się uczył. Czyli nie od godziny dziewiątej, tylko od godziny ósmej. Żeby dokonać korekty godziny rozpoczęcia, wystarczy wstawić kursor w odpowiednie miejsce. Korektę możemy zmienić na dwa sposoby. Albo korzystając z podręcznego narzędzia, albo po prostu wpisując odpowiednią godzinę na klawiaturze. Ja wykorzystam właśnie ten drugi sposób. Czyli wpisuję, że kursant rozpoczynał zajęcia o godzinie ósmej. Po wpisaniu odpowiedniej godziny potwierdzam wpis Enterem. No i korekta nam się udała. Zobaczcie, kontrolka pokazuje nam, że mamy piętnaście godzin zajęć na piętnaście godzin wymaganych według rozporządzenia. Korzystając z edytora możemy wyedytować wszystkie elementy każdego wpisu w książce. Łącznie z datą powstania wpisu, nazwą tematu, rodzajem i formą zajęć. I tutaj kolejna bardzo ważna wskazówka. Wpisy należy edytować dopiero wtedy, kiedy książka będzie już w całości wygenerowana przez system. Jeżeli dokonacie edycji wpisów w książce przeprowadzonych zajęć w trakcie jej powstawania, czyli na przykład w połowie kursu, system zatrzyma automatyczne generowanie kolejnych wpisów. Kolejne wpisy będzie trzeba już dodać ręcznie. W następnym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób ręcznie dodawać kolejne wpisy do książki przeprowadzonych zajęć i jak od początku wygenerować książkę przeprowadzonych zajęć dla konkretnego kursanta.